Witam wszystkich, Sport Prediction. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Fantasy Premier League, chyba najbardziej znanym menadżerem piłkarskim online. Gra jest całkowicie darmowa, każdy może sobie pograć. Zaczniemy nową serię, zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie. Ja wszystkich zapraszam do wzięcia udziału w tej grze, spróbowania swoich sił z Premier League w roli menadżera. Osobiście gram od 6 lat. Jeśli chodzi o sukcesy, no to wygrana liga kilkukrotnie tak naprawdę, ale to liga wewnątrz angielska, Maynard League trzykrotnie zdobyte przeze mnie. Tam głównie biorą udział zawodnicy, piłkarze z Premier League. Ja uczestniczę na swoim prywatnym koncie w lidze z graczami Sheffield United, ponieważ byłem związany właśnie z tym klubem. Tak więc dużo osób związanych z piłką nożną, dużo ogólnie sławnych osób gra w ten menadżer piłkarski, pełno dziennikarzy i ludzi związanych ze światem sportu. Jeśli chodzi o Polaków, wiem, że kilka lat temu wśród Polaków chyba szósty na świecie był Matkowski, jest to tenisista, deblista. Były, bo już chyba teraz nie gra, ale tak naprawdę większość osób związanych z piłką nożną bierze udział w tej grze. W tej chwili ponad 3 miliony uczestników już na liczniku Fantasy Premier League. Będzie na pewno więcej, bo dużo osób na ostatnią chwilę dołącza do Fantasy. Ja oczywiście zrobię ligę kanału, gdzie będzie jakaś pula wygranych. Powiem o tym pod koniec filmu, a na początek przedstawię Wam grę. Może zachęcę tych, co jeszcze nie brali nigdy udziału właśnie w tej grze. Wchodzimy na stronę fantasy.premierleague.com. Widzicie to w mojej przeglądarce. Tam należy się zalogować, stworzyć konto. Ja stworzyłem konto na potrzeby filmów z tego kanału. Będę prowadził drużynę od początku do końca. Co tydzień będzie nagrywany film z transferami na dany Game Week. Tak więc będziecie śledzili ruchy tej drużyny. A w naszej lidze wystartuję ze swoją prywatną drużyną, którą oczywiście gram również z innymi znajomymi i żeby to miało sens, ja będę jednym z graczy w naszej lidze. Oczywiście do puli się dołączam i wszystko o naszej lidze będzie powiedziane pod koniec filmu. A teraz krótki zarys. Tak więc, gdy już założycie konto, zweryfikujecie je przez e-mail, logujecie się na swoje konto i wybieracie drużynę. Zaraz pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało. A jeśli wejdziecie na tą stronę, trzeba jeszcze kliknąć na zakładkę Fantasy i zalogować się. Tak wygląda strona po zalogowaniu. Pierwsza informacja, To deadline pierwszego Game Weeku. Game Week to kolejka, to Friday, 13 august o 19:30, czyli w piątek 13 do 19:30 czasu angielskiego. Pamiętajcie, że tam jest godzina wcześniej. Deadline to czas, do którego możecie ustawiać swoją drużynę, cokolwiek robić. Po tej godzinie już niestety w tej kolejce nic nie zrobicie, będziecie mogli robić oczywiście resztę swoich ruchów, transferów, układu drużyny na następny Game Week. Jeśli chodzi o to, kiedy ten deadline wypada, jest to zazwyczaj godzina przed pierwszym meczem danej kolejki. Czyli ta kolejka rozpoczyna się w piątek 13. Tutaj macie Brentford gra z Arsenalem, jeden mecz jest piątek i godzinę przed rozpoczęciem tego meczu, do godziny przed rozpoczęciem tego meczu macie czas na ustawienie swojej drużyny i na wszystkie inne ruchy a propos waszej gry na pierwszy Game Week. Oczywiście możecie dołączyć do gry w każdym Game Weeku, ale wtedy są oczywiście mniejsze szanse, no bo gracze już zdobywają punkty od pierwszego Game Weeku, tak więc należy dołączyć do gry przed piątkiem 13 lub piątek 13 w dzień, żeby zdążyć ze wszystkim przed deadline'em. Oczywiście do tej gry jest również dołączona aplikacja, możecie sobie ją ściągnąć. Aplikacja jest bardzo fajna, przejrzysta i możecie obsługiwać swoje drużyny w przeglądarce w telefonie, tak naprawdę w aplikacji w telefonie. Po prawej stronie macie filtry, by znajdować zawodników do waszej drużyny i trzeba wybrać skład, to jest pierwsze polecenie. Macie wybrać 15 zawodników, czyli 11 i 4 rezerwowych i macie na to 100 milionów funtów. Tutaj macie zawodników, możecie używać oczywiście tych filtrów, macie cenę zawodnika i oczywiście musicie się zmieścić w tym przedziale cenowym na całą drużynę. Nie możecie być na minusie, możecie oczywiście pieniądze sobie zostawić trochę w banku, wybierając słabszych zawodników. To są punkty, jakie zdobyli poszczególni gracze w poprzednim sezonie. Oczywiście dużo transferów. Jeżeli są takie znaczki, znaczy, że zawodnik jest kontuzjowany, albo na żółto, albo na czerwono. Jeżeli czerwony, to wiadomo, że na pewno nie zagra. Jeżeli żółty, to może zagrać, zależy na ile procent. Zobaczmy sobie Ward-Prowse'a. Ja chciałem go wybrać do drużyny, ale zmieniłem decyzję, ponieważ jest kontuzjowany. Kontuzja kolana, 50% szans na wystawienie go do składu. Tak więc olałem go totalnie i wybrałem innego zawodnika w swoim składzie. Jeżeli chodzi o na przykład Rashforda, to wiadomo, że jest shoulder injury, czyli kontuzja barku, prawdopodobnie ramienia. 25% szansy na grę, raczej nie zagra. Tak więc Rashforda też raczej nie polecam wybierać, chyba że patrzycie to na długosezonowo, a w tym posadzicie go na ławce. Ludzie z ławki wchodzą oczywiście, jeżeli jakiś dany zawodnik nie wyjdzie, nie zagra ani minuty w poszczególnym meczu.
Tak więc zaczynamy wybór od bramkarzy. Pamiętacie, mamy 100 milionów funtów na to, by skompletować całą drużynę. Jedziemy od bramkarzy. Wrzucimy sobie filtr bramkarzy, czyli samych bramkarzy, żeby nam pokazywało. Bramkarze są uszeregowani punktami, tyle ile zdobyli w poprzednim sezonie. Jeśli chodzi o tą pozycję, szczerze mówiąc, według mnie nie jest ona zbyt ważna. Ja nigdy nie przykładałem uwagi do pozycji bramkarzy, dlatego nie chcę tutaj wydawać zbyt dużo pieniędzy, by zainwestować głównie w linię pomocy, ponieważ mój skład będzie grał albo 4-4-2, albo 3-5-2 takim zestawieniem, ponieważ za każdą bramkę midfieldera, czyli pomocnika, są chyba 4 punkty, w przypadku gdy napastnika 3, obrońcy 5, albo jakoś tak. Wiem, że najmniej punktów za strzeloną bramkę ma oczywiście napastnik, potem jest midfielder, defender, który ma najwięcej punktów za strzeloną bramkę, ale do innych pozycji zaraz dojdziemy. Punktację macie oczywiście w regulaminie, za co są punkty. Bramkarze dostają punkty oczywiście za clean sheet, czyli czyste konto. Jest to bodajże 5 punktów, 2 punkty oczywiście za zagranie 90 minut w danym meczu i dodatkowe punkty są za interwencję, w sensie obronione strzały, obronione celne strzały. Chyba od 4 albo od 3 jest już 1 punkt, potem są 2 punkty, jak jest podwójna tego wartość. Wiem, że Fabiański zawsze w tym wymiatał. Dobra, kogo wybierzemy? Powiem tak, żeby nie inwestować zbyt dużo pieniędzy, zazwyczaj wybieram drużynę Beniaminka, która weszła do ligi. Wiadomo, że ona nie będzie faworytem ligi, tak więc wybiorę Brentford i pierwszego bramkarza zespołu Brentford. Kosztuje tylko 4,5 miliona, a jest pierwszym bramkarzem i na pewno będzie zaliczał występy. Czy Brentford będzie tak traciło bramki? Zobaczcie na przykładzie Huddersfield, gdy grało w Premier League, czy choćby Brighton. To są drużyny, które nie traciły aż tak dużo bramek, a wszyscy się spodziewali, że będą dostawali tęgie lanie. Tak więc wybieramy Racha czy Raja, nie wiem jak to za bramkarz, jakiego pochodzenia. Wybiorę z drużyny Brentford tego właśnie bramkarza, a drugim bramkarzem będzie bramkarz drużyny Crystal Palace. Pierwszy bramkarz również za 4,5 miliona, a zdobyło nasz 124 punkty w zeszłym sezonie. Tak więc bardzo dobrze. Nie kosztuje zbyt wiele, jest to dość dobry wybór. Jeśli chodzi o linię defensywną, Tutaj zazwyczaj będę wybierał zawodników skrzydłowych, oskrzydlających, którzy dorzucają piłki do napastników strzelających gola, którzy są wysocy, potrafią strzelić również przy dośrodkowaniu z rzutu rożnego lub tacy, którzy właśnie z rzutów rożnych dośrodkowują. Nie wybieram obrońców stałych, którzy zostają zazwyczaj na połowie swojej i bronią jako ostatni, ponieważ jest mniejsza szansa na zdobycie punktów. Obrońca jest również bardzo ważnym elementem tej układanki, ponieważ za bramkę zdobywa najwięcej punktów, za asystę zdobywają punkty oraz za czyste konto każdy defensor dostaje punkty. Zobaczmy, kogo Wam tu proponuję. Pierwszy z Manchesteru United, Luke Shaw. 5,5 miliona, wcale nie drogi, dość dużo punktów. Myślałem nad Wan-Bissaką czy Luke'em Shaw. Myślę, że tamten sezon należał do Wan-Bissaki. Tym razem postaram się zaufać Luke'owi. Wybieram go do składu, a następnym naszym defensorem będzie bardzo ofensywny Cresswell z West Hamu United. Wcale nie drogi, 5,5 miliona jak na niego nie jest dość dużym wydatkiem. Kolejnym obrońcą Wolverhampton, Coady. Tutaj również było kilka ciekawych wyborów. Zastanawiałem się nad Saissem, ale jest pół miliona tańszy. 106 punktów w zeszłym sezonie. Również kilka bramek zaliczył. Tak więc dość dobry wybór. Nie inwestuję w Robertsona, w Aleksandra Arnolda, ponieważ 7,5 miliona czy 7 milionów na obrońca jest to dla mnie za dużo, a wcale nie gwarantuje dość wysokich pułapów punktowych, ponieważ forma Liverpoolu jest jaka jest. No i mocny punkt mojej defensywy i dość drogi z Manchesteru City, Diaz, który tak naprawdę jest gwarancją punktów, 142, 6 milionów kosztuje. Jedną taką postać mogę sobie pozwolić, żeby mieć w składzie. Zazwyczaj on jest wyborem trenera, tak więc powinien grać w podstawowym składzie. No i na piątego obrońcę wybiorę czysty przelot. Z drużyny Brentford wybrałem osobę, która czasem gra, czasem nie gra. Gaudiego, nie znam go zupełnie. On będzie siedział na ławce, a że jest warty tylko 4 miliony. Raczej nie będzie u mnie uczestniczył w składzie, po prostu będzie takim zapchaj dziurą na ławce rezerwowych do momentu, gdy będę używał tipów jak bench boost, ale to dopiero po użyciu wildcardu.
Tak więc Goody dołącza do drużyny jako pusty przelot. Jeśli chodzi o linię midfielder, czyli pomocników, jest dla mnie najważniejsza i tutaj się skupiam najbardziej nad najlepszym wyborem tej linii. Co mogę Wam zaproponować do tej drużyny? Oczywiście z Manchesteru City powinienem wybrać De Bruyne'a. Jest za drogi, poza tym jest drobno kontuzjowany. Pomyślałem nad kupnem nowego nabytku Grealisha. Jest on warty 8 milionów, ale nie wiadomo tak naprawdę, czy on będzie wychodził w tym składzie. Podobna historia jak z Mahrezem, gdy odszedł z Leicester, bardzo sporadycznie wychodził. Ja postaram się zaufać jemu, jeżeli nie, będę miał silną osobę na ławce na zastępstwo właśnie Grealisha, ale dam mu szansę, jeżeli nie będzie wystawiany w pierwszych powiedzmy dwóch, trzech kolejkach, oczywiście go sprzedam lub zamienię na innego zawodnika, który będzie te występy notował. Kolejnym punktem naszej pomocy i chyba bez którego nie można ruszyć drużyny jest z Manchesteru United Fernandes. Osoba, która zdobyła aż 244 punkty w zeszłym sezonie, 12 baniek aż kosztuje, no ale musi być w moim zespole, jest gwarancją punktów, wykonuje rzuty karne w drużynie Manchesteru United, który tych karnych ma dość sporo. Tak więc zagości w mojej drużynie. Dalej przechodzimy do drużyny Chelsea Londyn. Oczywiście Chelsea naszpikowana gwiazdami. Ja tutaj dwóch pomocników, Mounta za 7,5 miliona, który jest najlepszym z midfielderów z zeszłego sezonu drużyny Chelsea. Dorzucam do naszego składu. Kosztuje tylko 7,5 miliona, tak jak mówiłem. I Ziyech. Ziyech jest w dużej formie. On myślę, że on będzie notował coraz więcej występów w Chelsea w pierwszym zespole. I on moim zdaniem jest przyszłością Chelsea i będzie dość mocnym punktem tej drużyny. Na zakończenie z drużyny Leicester dorzucimy Barnesa. Jest to średni zawodnik, ale ostatnio notujący dość spory progres. Barnes 7 milionów, 126 punktów w zeszłym sezonie, chociaż na początku praktycznie nie grał. A jeżeli chodzi o naszą linię napastników, jedna osoba, której nie może zabraknąć moim zdaniem, West Ham, Antonio, jedyny napastnik, 118 punktów w zeszłym sezonie, tylko 7,5 miliona za niego, a drużyna West Hamu gra na niego, jest bardzo podatny na kontuzję, ale póki co zdrowy, tak więc będzie gościł, dopóki nie złapie jakiejś kontuzji, wtedy go wymienię na kogoś innego. Póki co inwestujemy w Antonio. No i przechodzimy do drużyny Manchesteru United.
Tutaj Cavani się obudził, będzie dużo punktów zdobywał, ma tylko 99 zdobytych w zeszłym sezonie, no ale wiadomo, że dużo nie grał w zeszłym sezonie Cavani, kiedy przyszedł do klubu, miał jeszcze kary za rasizm. Ja go wrzucam tutaj do pierwszego składu i na pewno będzie u mnie grał. Jednego się obawiam. Leo Messi odchodzi z Barcelony, do jakiego klubu dołączy? Wszyscy myślą, że do Paris Saint-Germain. Ja myślę jednak, że jego celem tak czy inaczej będzie Manchester United. Dziwne pogłoski pewnie ode mnie słyszycie, ale ja mam swoją teorię. Jakoś Manchester United mi bardziej pasuje do Messiego niż Paris Saint-Germain. I ostatni nasz napastnik, który zakończy skład, będzie to Jimenez z Wolverhamptonu. Wrzucamy Wolverhampton, wybieramy Jimeneza, on jest głównym tak naprawdę strzelającym w drużynie Wolverhamptonu. Jimenez 7,5 miliona powinien notować dość dobre wyniki w tym sezonie. Tak więc mamy nasz skład wybrany. Bierzemy opcję Enter Squad. Piszemy, jak się ma drużyna nasza nazywać. My ją nazwiemy FC Sport Predictions. Pytają nas o najlepszy klub, o klub, który wspieramy. Ja tutaj nie będę wybierał klubu z Premier League, bo potem jakieś reklamy przychodzą na maila. Tak więc Enter Squad i mamy już naszą drużynę. Teraz ważna sprawa, akurat nam się Antonio na kapitana ustawił. Tak właśnie chciałem, Antonio na kapitana. Kapitan dostaje podwójne punkty z danej kolejki. Wicekapitan dostaje podwójne punkty, jeśli kapitan nie zagra w meczu. Na vice kapitana weźmiemy Cavaniego. Jeśli chodzi o układ drużyny, myślę, że tak właśnie zostawię. Myślałem nad tym, żeby Barnesa wstawić za Diasa, ale mimo że Barnes będzie miał Wolverhampton przeciwnikiem, który jest u siebie przede wszystkim, wiadomo, że gramy już z kibicami. Nie wiem, czy tak nie zostawię, czy jechać z Jimenezem, a Barnesa odstawić, czy wrzucić Diaza. Na pewno zrobimy taki manewr, że zmienimy Jimeneza z Goodim, czyli pierwszym do wyjścia z ławki rezerwowych. Od tej strony Wam wychodzą zawodnicy od lewej do prawej. Jeśli na przykład Cavani nie zagra w meczu Manchester United, to wejdzie za niego Jimenez i zdobędzie punkty. Tak więc od tej strony takich najbardziej wartościowych ustawiamy, ale nie, ja jednak postawię na Diasa. Z Tottenhamem grają. Son może tam strzelić bramkę, ale nie sądzę, żeby Harry Kane coś tam wojował. Pierwszym do wejścia niech będzie właśnie Barnes, drugim Jimenez i w razie gdyby któryś z zawodników nie zagrał, może nie zagrać Grealish, wtedy Barnes za niego zagra.
Bierzemy Save Your Team, jeżeli robimy jakiekolwiek zmiany. Transfery macie dostępne po następnym Game Weeku, czyli po tym Game Weeku przed następnym. Jest jeden darmowy transfer zawsze, tak więc jeżeli robicie więcej niż jednego transfera, to każdy transfer więcej niż jeden kosztuje Was 2 punkty, czyli dwa transfery kosztują Was 2 punkty, bo jeden jest darmowy. Trzy transfery Was kosztują 4 punkty, no i tak analogicznie co 2 punkty się zwiększa, jeżeli robicie większą ilość transferów, ale to jest nieopłacalne, tak więc kombinujcie tak ze składem, żeby tych transferów nie robić. Możecie sobie koszulki dobrać, ale to tylko taki wizualny efekt, na przykład jakiś kolor koszulek, jaki chcecie, nie wiem, taki, żeby mieli styl koszulki na Stripesów, czyli tak jak Sheffield United sobie zróbmy, czy jakiś tam logo sponsora możecie sobie wrzucić, o Jezu, Rainbow Laces. Uff, dobra, ja sobie wezmę na przykład takie i sobie zachowam to, niech tak mój klub wygląda. Nie wpisuję Favorite Club, flaga polska, no bo się zarejestrowałem jako Polak. Mamy 3 miliony 700 osób, 700 tysięcy osób w tej chwili w grze, więc spore szanse na wygranie nagrody pewnie macie. Jeśli chodzi o nagrody, to w overallu, czyli w tej głównej klasyfikacji, możecie wygrać. Pierwsza nagroda sezonowa to jest 7 nocy w UK z biletem VIP-owskim na dwa mecze Premier League, hotel opłacony na 7 nocy. Dostaniecie Hublota, zegarek, FIFA 2022 na konsolę, kurteczkę Nike'a, taką menadżera, no i jakieś tam pierdoły od FPL-u, jakiś t-shirt, kubek, nawet butelkę z wodą, piłeczkę odstresowywującą, taką do ściskania i jakiś tam do kluczy bryloczek. Za drugie miejsce macie bilecik na Premier League i dwie noce w Anglii. Oczywiście fifkę, tablecik, jakieś głośniki Bluetooth, kurteczkę menadżera Nike'a i jakieś pierdoły od FPL-a. Trzecie miejsce macie wszystkie opisane. Puchar zaczyna się od jakiegoś Game Weeka i również Wam dobiera jakiegoś tam przeciwnika, którego musicie pokonać na punkty. Jeżeli macie więcej punktów, no to przechodzicie do następnej rundy niż ten przeciwnik oczywiście i tak do wykończenia, do ostatniej fazy, aż wszystkich wyeliminujecie, ale mi się nigdy w pucharze nie dało dojść niż 5 przeciwników, chyba miałem w 2016 roku. Nie pamiętam już i zdechłem, więc jakoś tak nie pasuje mi w ogóle puchar, jakoś mi to nie podchodzi. Są monthly prize, czyli menadżer miesiąca i za to jest tablet, słuchawki jakieś tam, nie słuchawki, tylko głośnik Bluetooth, FIFA i tam jakieś piłka Nike'a nawet to jest. Jest również menadżer tygodnia i tutaj możecie sobie to wygrać. Tylko mówię, konkurencja jest dość spora, prawie 4 miliony osób już zarejestrowanych, a do piątku będzie pewnie więcej. Jeśli chodzi o ligi, tu macie ligi, w których uczestniczycie, tak samo jak weźmiecie na główny wasz panel z drużyną, tutaj macie ligi, w jakich uczestniczycie. Automatycznie jest to Liga Polski, czyli waszego kraju, Game Week 1, czyli jeżeli będziecie na pierwszym miejscu w Game Week 1, no to dostaniecie nagrodę tygodnia. W overallu to jest ogólna klasyfikacja, czyli ze wszystkich tak naprawdę drużyn na świecie, którzy jesteście. Taki overall ranking. Tu się będą Wam pojawiały Wasze ligi, w jakich będziecie uczestniczyć. Możecie sobie robić head-to-heady z jakimiś tam waszymi kolegami, możecie dołączać do lig, nie wiem, kanał sportowy pewnie zrobi jakąś ligę, jest angielski Expresso, nie wiem, czy Przegląd Sportowy ma swoje, ale Forbet ma swoją ligę, jakieś tam zakłady bukmacherskie również. Tak więc poszukajcie informacji, dołączajcie do tych lig, może nagrody jakieś tam powygrywacie. A jeśli chodzi o naszą ligę, również mamy naszą ligę i tutaj za chwilę Wam informację podam, jak to wszystko wygląda. Nasza liga będzie płatna, wejście stówka od osoby. Będzie to liga pulowa, cała ta pula z wejściówek będzie przeznaczona do podziału na nagrody. Pierwsze miejsce dostanie 70% tej właśnie puli, drugie miejsce 20% i trzecie miejsce 10%. Jeśli wejdzie 10 osób, mamy 1000 zł do podziału. Tak więc pierwsze miejsce otrzyma 700, drugie miejsce 200, trzecie miejsce stówkę, zwróci mu się za wejście. Jeśli będzie więcej osób, oczywiście ta pula będzie większa. Jedna ważna informacja, potrzebujemy minimum 10 osób, żeby wystartować z tą ligą. Jeżeli nie będzie 10 osób, oczywiście nie będziemy grali tej ligi. Ja jako pierwszy dołączam do tej ligi, oczywiście do puli się dorzucam. Tak więc już jedna osoba jest, potrzebujemy 9 osób, które będą brały udział w tej właśnie lidze. I macie czas tylko do czwartku, bo muszę popotwierdzać wszystko. Ci, którzy mają ochotę dołączyć, proszę napiszcie maila na sportpredictions.pl@gmail.com, a ja Wam powiem, jak to zrobić. Podam Wam unikalny kod ligi, który musicie wpisać po utworzeniu swojej drużyny w lidze, żeby dołączyć do tej ligi. Ja Was zaakceptuję i ruszamy z ligą. Jeszcze Wam pokażę, w którym miejscu, jak już się zdecydujecie, dogadacie ze mną, dołączyć do tej ligi. Klikacie tutaj, tu macie Join to Existing League and Cup, klikacie w to i tutaj wybieracie Invitation League and Cups.
i wpisujecie league code, który dostaniecie ode mnie w mailu. Wtedy pojawi Wam się w tym miejscu liga, w której będziecie brali udział, w której ja już jestem, i będzie lista uczestników, którzy do tej ligi dołączają lub dołączą. Będziecie oczywiście widzieć to tak jak tabela ligowa po każdym Game Weeku. Po pierwszym Game Weeku jest ustawiane punktacji już miejsca, które będziemy zajmować po pierwszym Game Weeku. Oczywiście z wymiarem punktowym, jaki zdobędziemy w pierwszej kolejce. Tak więc zapraszam wszystkich na sportpredictions.pl@gmail.com. Tych, co już grali, zawodowców, niezawodowców. Do zabawy mamy cały sezon w lidze angielskiej. Bawmy się co tydzień. Są podwójne Game Weeki, dużo punktów do zdobycia, tak więc jeśli macie ochotę ze mną porywalizować, nie jestem jakiś super w tym menadżerze, czasem zapominam zrobić swoją drużynę, zapominam zrobić jakichś tam transferów, ale czasem również dość fajne mam rozkminki. Jeśli chcecie się ze mną zmierzyć, zapraszam do rywalizacji. Zobaczymy, kto jest lepszy. To tyle chyba, jeśli chodzi o ten filmik. Pamiętacie deadline 13 piątek. Ja dla Was będę prowadził tą właśnie drużynę, którą widzicie na ekranie od początku do końca, a w lidze będę uczestniczył swoją prywatną drużyną, którą również gram w innych ligach. Tak więc zapraszam do oglądania całej tej serii filmowej. Zobaczymy, jaka będzie oglądalność, czy będziecie chcieli, żebym robił resztę filmów z tej serii. A jeszcze Wam wspomnę, że w tym tygodniu bardzo dużo filmów. Będzie Bundesliga, bo startuje Ligue 1, która nam poszła dość dobrze w tym tygodniu. Będzie Polska Ekstraklasa i niższe ligi polskie. Startuje Eredivisie, więc filmik z tej serii będzie gotowy. Oczywiście film na Premier League, na La Ligę. Oglądacie właśnie pierwszy film na Game Week 1 z Fantasy Premier League. Na kanale w tej chwili znajduje się film na Puchary Europejskie. Puchary w ostatnim tygodniu zarobiły nam bardzo dużo i pod koniec tygodnia oczywiście będzie film na niższe ligi europejskie, ligi te mniejsze z tych większych. Tak więc zapraszam do oglądania wszystkich tych filmów na moim kanale. Zasubskrybujcie kanał, ustawcie dzwoneczek, żeby być na czasie, kiedy dodaję te filmy. A ja od siebie życzę Wam powodzenia, zapraszam do kontaktu zainteresowany grą w Fantasy Premier League. Do usłyszenia w kolejnych filmach.